Cześć kochani, witam wszystkich spod znaku Lwa w czytaniu na wrzesień dwa tysiące dwudziesty czwarty. Moi drodzy, dzisiejsze czytanie tradycyjnie zaczniemy od kart wyroczni. Tutaj zbadamy takie energie ogólne na ten miesiąc, zobaczymy, co ciekawego może się wydarzyć. Później przejdziemy do tarota, zrobimy rozkład na miłość dla singli, potem miłość dla osób w związkach, następnie praca, kariera, finanse, a na samym końcu duch i emocje. Pamiętajcie o tym, że czytania, które są dodawane czy to na tę, czy na jakąkolwiek inną platformę, są to czytania ogólne i nie zawsze będą z Wami rezonowały, nie zawsze będą odpowiadały Waszej sytuacji. Także miejcie to na uwadze. Co więcej, warto sprawdzić swój znak księżycowy, ascendent, Wenus, tak żeby po prostu znaleźć czytanie odpowiednie dla siebie, rezonujące, odpowiadające sytuacji, w której akurat się znajdujecie. Także poszukujcie, a znajdziecie. A teraz zobaczmy, co ciekawego mamy, jeżeli chodzi o karty wyroczni. Dla Was, moje drogie lwiątka, na wrzesień dwa tysiące dwudziesty czwarty. Sprawdźmy, jakie karty mamy dla Was, moi drodzy. Cóż ciekawego się nam tutaj pojawi. Zobaczmy. E, przepełnia mnie pozytywna energia. Mm, bardzo przyjemnie. To nie ma tutaj, e, nie ma tutaj negatywnych aspektów. Myślę, że będziecie mieć właśnie dużo energii. E, wchodzicie w ten miesiąc takim naprawdę dobrym ładunkiem energetycznym. E, jesteście pozytywni, myślicie właśnie w taki bardzo, bardzo przyjemny sposób. E, manifestujecie też bardzo dużo. Myślę, że też poczujecie to, że jesteście obdarowywani właśnie takim dobrem. E, I w ogóle wzięłam tutaj kartę Tarot Dobra dla Was, a nie wiedziałam, że taka karta wyrocznie się pojawi. Także ciekawie. Myślę, że to nie mógł być przypadek, więc wydaje mi się, że Wy po prostu tutaj w tym miesiącu będziecie czuli się no naprawdę tak no, na swoim miejscu w odpowiednim czasie, tak jak powinniście po prostu wyglądać, tak jak powinno Wasze życie wyglądać. Będziecie bardzo wdzięczni za wszystkie łaski, które, które się, się do Was tutaj uśmiechają, które do Was przychodzą i wydaje mi się, że to jest naprawdę dobry czas, żeby praktykować wdzięczność, praktykować właśnie radość, szczęście, docenianie małych gestów, małych chwil, bo ich może być bardzo dużo i one będą powodowały uśmiech na Waszej twarzy, więc warto być po prostu za nie wdzięcznymi. I z tym Was zostawię, tak to wygląda według mnie. Jest tutaj bardzo dużo właśnie takiej pozytywnej, przyjemnej energii, więc zobaczmy, jak to wygląda, jeżeli chodzi o, o tarota i sprawdźmy, jak się sprawy mają u singli spod znaku lwa. Sprawdźmy, cóż ciekawego mamy dla singli spod znaku lwa. Sprawdźmy, jakie mamy karty na wrzesień dwa tysiące dwudziesty czwarty. Pojawia nam się piątka ognia, czyli piątka różdżek. Mhm. Trójka e, pentakli.
Okej. I cesarz. Powiem Wam tak, ja tutaj widzę trochę spór. Wydaje mi się, że mm, z kimś możecie mieć taką relację, wiecie, od wrogów do kochanków, nie? Że na początku nie do końca się lubicie, macie wrażenie, no Wy macie po prostu takie, takie wrażenie, że ta osoba nie do końca Was lubi, Wy też jesteście nie do końca pozytywnie nastawieni w stosunku do niej, no bo czujecie takie dziwne wibracje. No i no, jak są jakieś spotkania, to po prostu między Wami iskrzy. I może to się wydać, że właśnie w taki negatywny sposób, w taki no nieprzyjemny sposób, który gdzieś tam po drodze no, nie, nie, nie powoduje motylków w brzuchu, tylko właśnie sprawia, że po prostu robicie się czerwoni i wkurzeni na tę osobę. Ale no jak to właśnie, jak to mówią, kto się czubi, ten się lubi. Bardzo możliwe, że językiem miłości właśnie tej osoby, um, oprócz tych wszystkich języków, które są, ale jest też takie właśnie dokuczanie, um, taki bardziej chamski, sarkastyczny żart i Wy na początku nie czujecie tego z racji tego, że no po prostu się nie znacie z tą osobą. To jak macie czuć tę relację, skoro no nie jesteście ze sobą blisko i nie do końca wiecie najzwyczajniej z kim macie do czynienia, nie? I dlaczego ta osoba się tak zachowuje, a nie inaczej. A ta osoba po prostu czuje się swobodnie i może tam gdzieś po Was pocisnąć e, jakieś takie czasami nieprzyjemne żarty wydają, wydające się nieprzyjemnymi, a Wy je odbieracie bardzo personalnie. Więc ja tutaj uważam, że trzeba po prostu wyznaczyć pewną granicę, no bo w pewnym momencie po prostu zaczynacie współgrać i może, nie wiem, wy, wy poczujecie ten humor, albo ta osoba wyczuje, że okej, chyba przegięła, więc się wycofa z takich e, żartów na ten moment. No bo ta trójka ziemi no, mówi o właśnie współpracy i myślę, że to też jest takie poznanie tej drugiej osoby, poznanie się nawzajem i e, no zwyczajnie mm, no zrozumienie tego, że no nie zawsze takie przytyki są miłe. Znaczy generalnie przytyki nie są, nie są czymś wybitnie miłym, ale wiecie, takie żarciki bardziej um, no, sarkastyczne, ironiczne, no to bardziej już jak się z kimś znacie, nie? I tak e, gdzieś tam mm, no, czujecie po, poczucie humoru tej osoby, nie? E, I myślę, że ja w ogóle mi to jest trudno mówić, nie wiem czemu. I się zastanawiam, czy to wy będziecie tacy przyblokowani? E, myślę, że tak, myślę, że tak może być, że właśnie ta osoba będzie sprawiała, że wy się nie czujecie po prostu na tyle komfortowo, żeby odbić piłeczkę. I no, może być to takie trochę niezręczne. Natomiast potem pojawia się cesarz i stwierdzacie, że no nie, tak nie może być, to ja jestem tutaj, ja tutaj rozdaję karty i wyznaczacie zasady, wyznaczacie granice, że nie, to jest chamskie, to nie jest miłe, nie lubię tego. I myślę, że to też wleje taki zimny kubeł, a, znaczy kubeł zimnej wody na, na tę osobę i faktycznie ta osoba zobaczy, że okej, chyba przegiąłam, przegięłam, chyba muszę Mm, obrać inną taktykę, tak? Więc jak kto się czubi, ten się lubi, ale no też yy, z umiarem, nie?
Z umiarem, z... Mm, no tak. E, dobra, zobaczmy, jak to wygląda, jeżeli chodzi o miłość, ale już dla osób, które są w relacjach. Sprawdźmy, cóż ciekawego mamy dla Was, moi drodzy. Jak to wygląda, jeżeli chodzi o, <clears throat> o miłość. Sprawdźmy. Pojawia nam się czwórka ognia. Oho, tutaj jakieś śluby, wesela albo dużo takich tematów. E, może, może właśnie gdzieś tam się coś pojawi. Dziewią- dziesiątka, przepraszam. Dziesiątka pentakli. Okej. I szóstka ognia. Bardzo dobre karty. Ja tutaj pierwsze co to pomyślałam właśnie o ślubie, weselu, może jakieś plany, może oświadczyny, może ktoś Wam się oświadczy, może gdzieś tam rozmawiacie ze swoim partnerem, partnerką bardzo intensywnie na te tematy właśnie domu, wspólnej przyszłości. Może teraz w najbliższym czasie będziecie mieć rocznicę ślubu, jeżeli tak, no to wszystkiego co najlepsze, no bo wygląda to bardzo, bardzo cudownie. E, czuję tutaj też, zobaczcie, że to jest statek, więc może, nie wiem, jakiś rejs, tak sobie od razu pomyślałam. E, no jest też balon, nie, więc może jakaś Kapadocja od razu sobie pomyślałam, ale dobra. E, zejdźmy na ziemię, mm, to jakieś moje tutaj marzenia się pojawiają. E, ale to jest, jest tutaj bardzo dużo właśnie takiej, takiej radości, takiej celebracji tego, że jesteśmy razem, że wiedziemy wspólne życie, tak, i myślimy o wspólnej przyszłości. I tutaj ta karta, na, która pojawiła się na samym początku, że przepełnia mnie pozytywna energia, bardzo też nadaje ton właśnie tej części czytania, że Wy jesteście no w skowronkach, wszystko się układa, wszystko jest dobrze, widzicie przyszłość wspólną, no i chcecie, no chcecie jak najwięcej po prostu czasu spędzać ze swoją osobą. Dodatkowo ja tutaj czuję też taki mom- moment um, poczucia takiej ogromnej satysfakcji, takiej wręcz takiego sukcesu, takiej wygranej, że no to jest to, że jak ja się cieszę, że trafiłem, że tam trafiłam na, na osobę, z którą aktualnie jestem. I yy, tak jak mówiłam wcześniej, że może właśnie jakieś celebracje, może jakieś święto pod tytułem rocznicy, e, może właśnie będziecie szli na jakieś wesele i będziecie się świetnie bawili i to też może Was zmotywuje do tego, żeby pomyśleć, nie wiem, o swoim albo, yy, albo właśnie pomyśleć o swojej relacji, co moglibyście zrobić, żeby, żeby była jeszcze szczęśliwsza. Chociaż no tak jak mówiłam, tu jest bardzo dużo szczęścia, więc ja tutaj czuję dużo spokoju, właśnie takiej, takiej ogromnej radości i tego, że no czujecie, że jesteście z odpowiednią osobą. I to chyba też powiedziałam na samym początku, że odpowiedni czas, odpowiednie miejsce, a tutaj dodam, że jeszcze odpowiednia osoba. Tak to widzę, moje drogie lwiątka. Zabre- zabieram karty i przejdziemy sobie teraz do czytania na pracę, karierę i finanse. Zobaczmy, cóż tutaj mamy dla Was ciekawego. Zobaczmy, jakie mamy karty dla lwów na wrzesień dwa tysiące dwudziestego czwartego. Upsaj. Dobra, spróbujmy. Aha. E, dwójka powietrza, czyli dwójka mieczy. Mhm.
Paź mieczy, okej. I czwórka wody. Ok, ja tutaj widzę jakiś projekt, może macie jakiś plan e, i nie do końca wiecie, jak się za to zabrać. To jest trochę tak, jakbyście e, jeszcze byli w tej strefie właśnie marzeń, w tej strefie no, wielkich planów, a na razie to jest moment, w którym nie potraficie do końca podjąć decyzji, czy chcecie w to iść głębiej. I zobaczcie, że na, na końcu pojawia się czwórka, e, czwórka kielichów i ta czwórka kielichów jest taką kartą mm, trochę takiego, może nie to, że od razu poddania się, ale najbardziej mam wrażenie, że to jest takie, takie kwestionowanie tych swoich marzeń, że no dobra, fajnie, chciałbym coś zrobić, e, chciałbym pójść w jakimś kierunku, ale nie wiem, czy to będzie dla mnie dobre, ale no dopóki nie spróbujecie, to się nie dowiecie, czy to będzie dla Was dobre, więc to jest właśnie coś takiego, że na samym starcie zaczynacie się zastanawiać, czy, mm, czy powinniście iść w tym kierunku, nie? Bez, bez żadnego, nie wiem, sparzenia się, bez żadnego sygnału, że nie powinniście, nie? Na razie nic na to nie wskazuje, że nie powinniście, nic nie wskazuje na to, że powinniście, więc to od Was zależy. No, jesteście w takim, takim punkcie, że możecie iść albo w jedną, albo w drugą, ale możecie też wybrać jeszcze, pokombinować, znaleźć jeszcze jakąś inną ścieżkę. Więc tutaj jest naprawdę dużo takich a, tematów mm, niejasnych. Ja tutaj, i zobaczcie, że te karty też są takie jakby trochę za mgłą. Jakbyście właśnie nie do końca byli pewni, co zrobić ze swoim życiem w tym momencie, nie? No bo ogólnie możecie wiedzieć, ale w tym momencie czujecie się trochę tacy zagubieni między młotem a kowadłem um, i próbujecie znaleźć ścieżkę, która, która na razie się nie pokazuje i tak gdzieś tam się rozglądacie po prostu. Ciekawa sprawa. Szczególnie, że paź tutaj, paź mieczy, on jest turbo pomysłowy, więc możliwe, że macie aż tyle pomysłów, a nie wiem, brakuje Wam czasu, brakuje Wam energii, brakuje Wam czegokolwiek, albo niczego Wam nie brakuje, ale po prostu cały czas gdzieś tam, jakby to powiedzieć, zwlekacie. O, gdzieś tam zwlekacie z podjęciem takiej radykalnej decyzji. Dajcie znać, czy rezonuje. Mam nadzieję, że, że się zdecydujecie, chociaż spróbujecie zrobić coś, co Wam chodzi po głowie, no bo no, trzeba próbować. W życiu chodzi o to, żeby próbować. Mm, dobra, jedziemy dalej, jedziemy do ostatniej części. A matko, dzisiejszego czytania, czyli do czytania na ducha i emocje. Zobaczmy, czym nas zaskoczą dzisiaj karty, co nam się pojawi, jeżeli chodzi o ducha i emocje. Pojawia nam się paź ognia. Mhm. Łop, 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 łop. Dwójka ognia, no ciekawie. Mhm. I No i jak? Słońce, słońce wypadło, słońce chciało się pokazać tutaj. No ja widzę tutaj bardzo pozytywną energię, ale znowu ta dwójka ognia to jest też taka energia trochę niezdecydowania, trochę takiego oczekiwania na znak, na to, że coś do Was przyjdzie i wewnętrznie jesteście, no czuję tą niepewność, nie? Ale ta karta z tą kartą, no po prostu tak współgrają, no jest tyle pozytywnej energii wokół Was, jest tyle szczęścia, tyle radości, tyle kolorów, trzeba z tego korzystać i mm, dzielcie się tą pozytywną energią, no bo po prostu aż z Was kipi, więc nie pozwólcie też, żeby ktoś obniżył Wasze Wasze wibracje, waszą, zanieczyścił Waszą aurę i tak dalej, bo, bo nie, po prostu blokujemy te negatywne emocje, te negatywne energie. Paź ognia jest też właśnie poszukiwaczem, tak samo jak paź, mm, paź mieczy. Paź ognia lubi przygodę. On podejmuje ryzyko i Wy wewnętrznie naprawdę myślicie o tym, żeby podjąć jakieś ryzyko, żeby spróbować, a dwójka ognia znowu trochę jest blokująca w tym wypadku. I mm, myślicie, mierzycie wysoko, zobaczcie, że w ogóle mamy tutaj żyrafę, więc no, mierzycie wysoko, ale to jest trochę tak, jakbyście nie byli przygotowani na ten większy krok, nie? To jest tak, jakbyście jeszcze chcieli porobić research, jeszcze chcecie się upewnić, poczekać na dobry moment, bo no, bardzo możliwe, że tak jest, że w tym momencie nie czujecie, żeby to był jakiś genialny pomysł, ale jak to przetrawicie, to stwierdzicie, że okej, dobra, teraz to jest moment, żebym, żebym spróbował, nie? No, ale myślę, że bardzo często w życiu chodzi właśnie o tę spontaniczność, o to, że dobra, stawiam wszystko na jedną kartę, spróbuję, na jedną kartę, spróbuję, zobaczę i przekonam się, czy to jest dla mnie, czy to nie jest dla mnie. Mm, ja myślę, że lew mógłby, mógłby naprawdę postawić wszystko na jedną kartę. Dlaczego nie? Szczególnie, że no, tak jak powiedziałam, jesteście wysoko wibracyjni, więc też przyciągacie wysoko, wysokowibracyjne rzeczy, wydarzenia i ludzi, co myślę, że może Wam w tym wszystkim bardzo, bardzo pomóc. Tak to widzę, moi drodzy. Dajcie znać, czy to czujecie. <laughs> To wiecie, wysokie wibracje. Dawajcie znać w komentarzach, pamiętajcie o lajkach. No i widzimy się w kolejnych czytaniach. Do zobaczenia.